Cześć wszystkim! A dzisiejszego dnia sobie przetestujemy parę takich drobnych rzeczy z Biedroneczki. Co prawda jeszcze na tym kanale nic nie testowaliśmy z Biedronki, ale czas to zmienić. Dobra, nie będę już ukrywał, na sam początek mamy takie produkty Kraina Mięs, proszę ja Was, żeberka wieprzowe w barbecue. Ponoć już są odgotowane. Tutaj tylko 25 minut w piekarniku. Można też i na grillu, ale my zrobimy to na piekarniku. Ja myślę, jak mięsko będzie odchodziło od kości, no to mogło być całkiem dobre. Nie wiem, nigdy takiego czegoś nie brałem. Cena za tą opakowkę to jest w granicach 12 zł. Waga to jest około 500 gram. 425 dokładnie gramów. 425. Także na jedną osobę to spokojnie można się najeść. Żeby było tego nie za mało, dodatkową mamy jeszcze goloneczkę wieprzową. Też była wolno gotowana w około 85 stopniach. Tutaj już jest też jedna porcja. Następnie to też zrobimy w piekarniku. Tylko że to już pół godzinki musi trwać. Nie wiem czemu tak długo, jak to tyle czasu było gotowane. Ale za to słuchajcie, jaka tutaj potężna waga jest, bo tu jest prawie 900 gram samej golonki. No, tej golonki to <laughs> może być jak kot napłakał, może być kość taka wielka, ale to nie wiem. Zobaczymy, jak zajmiemy się pieczeniem tego. Za to goloneczkę to jest cena 21,99. Ja kupiłem z opustem minus 3 zł, także fajnie wyszło. Mogę powiedzieć, że już golonki naprawdę dawno, dawno temu nie jadłem. Jestem ciekaw, czy w takim pudełeczku po zrobieniu będzie smaczna, czy to warto kupywać, czy to nie warto kupywać. Czas pokaże, wszystko to zrobimy. A jak dalej będę głodny, proszę Państwa, moi szanowni widzowie, to se zrobimy jeszcze nogi z kaczki z sosem żurawinowym. Wstępnie są długo gotowane w temperaturze około 85 stopni. Nam to zajmie jedynie dokończenie pół godzinki i to też zrobimy sobie w piekarniku z sosem żurawinowym. No myślę, że może być to smaczne, aczkolwiek nie wiem. Nigdy nie brałem czegoś takiego, a nawet, no szczerze powiem tak Wam, że rzadko kiedy jestem w Biedronce. Dzisiaj taka sytuacja była, bo musiałem sobie jedną rzecz kupić, a tylko mają w Biedronce. No i przy okazji zwróciłem uwagę na takie fajne, fajne zestawy. A do tego, żeby nie jeść tego samego, mamy jeszcze coś też z Biedroneczki, też fajna sprawa. Ziemniaczki już gotowe. Te mamy z papryką, a te mamy zwykłe, normalnie obrane. Nigdy też czegoś takiego nie brałem, nawet nie przyszłoby do głowy, żeby coś takiego kupić. No ale skoro to mamy gotowe do przygotowania w krótkim czasie, to też tak samo jest do gotowania w krótkim czasie. Czyli zrobimy sobie pół tego i pół tego i sprawdzimy, które będą lepsze, czy te z papryką, czy te takie zwykłe, normalne. Tutaj też mamy Na patelni 6-8 minut, w mikrofalówce 2 minuty, piekarnik 10-15 minut i na zimno do sałatek. Mogłem jeszcze też pomyśleć na temat surówek gotowych z Biedronki, ale już jakoś nie przyszło mi to do głowy, <laughs> więc zrobimy tylko to, co mamy. Dobra, słuchajcie widzowie, ja już mam piekarnik rozgrzany do 200 stopni, także na sam początek lądują żebereczka do piekarnika. Zaraz roztworzymy, co to tutaj nam tu kryje ta paczka. No takie parę sztuczek jest, ale mi się wydaje, że tu jest więcej kurne kości niż tego mięsa. Tu jeszcze miał być... Jest. Jest sosik i to na samym końcu 5 minut przed wyciągnięciem polewamy tym sosikiem barbecue. Mięso jak mięso, <laughs> pachnie. Ale mogłem od razu sobie ziemniaki przygotować. Wyglądają to tak. To są te z papryką. Takie fajne małe kuleczki, eleganckie, proszę ja Was. I myślę, że to wykonamy sobie na patelni. No to może muszę jakoś tak jeszcze w tym trzeba jakoś tak poprzewracać, pougniatać. Jak ziemniaki. Że kapniem troszkę oliwy. Należy olej równomiernie rozprowadzić po patelni. I tak myślę, czy takie coś, jeżeli by byłoby smaczne, to może być warte właśnie, słuchajcie, na przykład jak gdzieś sobie pojedziemy i nie będzie nam się chciało gotować, to będziemy mieli szybkie dania, żeby wrzucić sobie raz, dwa, trzy do pieca, czy tam gdziekolwiek na grilla i dobry obiad może być z tego. Na surówkę dzisiaj będzie sos barbecue. Oby mi się to zaraz nie znalazło na suficie, który dosłownie z miesiąc temu był odmalowany. 10 minut jest w piekarniku, także jeszcze poczekamy 10. Zalejemy te żeberka sosidłem. Damy jeszcze 5, wyciągamy, testujemy i sprawdzamy, czy będą mięciutkie, czy będą sobie takie. Ja myślę, że one nie są do końca jeszcze ugotowane. To troszeczkę je dłużej przytrzymamy na patelni. Wyciągniemy jakiś pym. Oj, coś mi się, słuchajcie, wierzyć nie chce, że one będą takie, jak ja lubię. Na pewno to nie to. Aż się nie mogę doczekać. Ale to spokojnie, to sprawdzimy wszystko. Najpierw troszeczkę ziemniaki przypalimy, żeby były takie chrupiące, takie były takie soczyste, fajne. Chociaż wątpię, będą twarde jak kamień, aż zęby powypadają od gryzienia. <laughs> Nie no, będzie dobrze, mam taką nadzieję. Mam dzisiaj dużo, słuchajcie, humoru, także działamy, bawimy się i będzie elegancko. Już widzicie.
Po co to robić? Słuchajcie, obiadek se można kupić w Biedronce gotowej, tylko do piekarnika, do piekarnika. Ja sobie przypomnę ostatnio, co to robiłem, te takie okrągłe, te co były, pamiętacie? Ale to było niedobre. <laughs> I też podobne pieniądze. Nie, tam to było dużo tańsze. No, dużo tańsze. Ja to lubię, jak żeberka są naprawdę takie grube, jak się je bierze widelczykiem, czy tam od razu się bierze w ząbki. I te mięsko, słuchajcie, tak fajnie odchodzi od kości. To są chyba najlepsze, najsmaczniejsze i najpyszniejsze żeberka. O nie powiem, bo kiedyś też mi się zdarzało takie zjeść, kurde, że tylko człowiek mielił, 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 mielił ząbkami, nic. <laughs> Dobra, myślę, że dla ziemniaków to chyba będzie już odpowiednia pora. Albo dam jeszcze im dosłownie tylko 2 minutki. W międzyczasie ja wyciągnę brytwaneczkę i wsadzę tam goloneczkę. Dobra, widzowie, otwieramy goloneczkę. Tak wygląda. W brytwance to się przedstawia tak. Trochę skóry ma. Jeszcze chwilunia, proszę ja Państwa, i zaraz będziemy piec teraz w goloneczkę. Tak się zapytam Was szczerze, czy lubicie golonkę? Napiszcie mi to w komentarzu. Ja to lubię taką odgotowaną na piwie z warzywami, potem to przeniesiona do brytwanny, też podlana piwem i jeszcze podpieczona. I powiem Wam, że taka jest najlepsza golonka, jaka tylko może być. A taka to nie wiem, pierwszy raz kupiłem, zawsze spróbujemy. Coś Wam mniej więcej powiem, jak to smakuje. I więc żeberka już mamy tutaj. Tak wyglądają po upieczeniu. Trochę się przyjarały. Sosidło rozsmarowane. Nie wiem, czy dwustronnie miałem smarować, ale mniejsza z tym. Grunt, że z jednej. Nie wygląda to za najlepiej. Przetestujmy i sprawdźmy. A tak wyglądają ziemniaczki. Ja lubię takie delikatne, podsmażone. Przyjarane delikatnie. Patrzcie. Kość odeszła. To czyli jest dobrze. Mięsko. Może nie wygląda one za najlepiej. Jest białe. A jeszcze ziemniaczka. Takiego. Ziemniaczki fajne. Z tą papryką. Brakuje mi troszeczkę w nich troszeczkę czegoś zielonego. Jakiegoś koperku czy coś. I byłoby git. Może troszeczkę jeszcze je bardziej dosolić. I już by były fantastyczne. A co do żeberek? Takie sobie jakie. Może na grillu by były może lepsze. Nie, upiec to się upiekły. Takie trochę bez smaku. Jakby te mięso w ogóle niczym nie było wcześniej doprawiane. Bez serca włożonego. Nic tutaj nie jest <clears throat> doprawione. Ale one widać, że białe są w środku, czyli po prostu tutaj Większość to tutaj jest sama słonina. Czerwonego mięsa to praktycznie ja tutaj w ogóle nie widzę. Takie bezpłciowe. Nie wiem, czy godne polecenia. Na pewno nie. Na nich jest miejsca, co kot napłakał. I przede wszystkim nie ma żadnego to aromatu. Czuć mięso, takie nie wiadomo jakie. I ten taki niezbyt pasujący ten sos barbecue, bo tu też mi czegoś takiego brakuje. Takiej nuty tego sosu. No nie wiem, zdecydowanie na nie. Jeżeli chodzi o żeberka, one już, patrzcie, już trochę wystygły. Zobaczcie, jak one wyglądają. Strasznie to wygląda. No jeden plus, że kości ładnie odchodzą, ale do dobrego smaku to im daleko bardzo brakuje. Drodzy Państwo, czekamy na goloneczkę. Może goloneczka będzie dużo lepsza. Czas pokaże. Jestem niecierpliwy, bo nadal jestem głodny. Wróciłem z pracy po całych kilku godzinach. Nie powiem ilu, bo to tajemnica. Pół godziny już za nami, także wyciągamy goloneczkę z piecyka. Zobaczymy, co to wyszło nam dobrego i czy warto to było kupić. Tak wygląda po upieczeniu. Skóra jakaś taka dziwna, ale bo chyba jest normalna. Nie no, mięsko, patrzcie, mięciutkie jest. Skóra też taka miękka. A jak to? <laughs> Ogólnie dobra jest. Jak na pierwszy gryz, to jest bardzo smaczna. Zaraz ja sobie troszeczkę na talerzyk przerzucę. Więcej tego mięska. Zobaczcie. Mięsko się... Normalnie mięsko się rozchodzi. Ładnie wygląda. W zapachu przypomina mięsem. A z kartofelkiem. No powiem Wam, że dobra goloneczka. Nie spodziewałem się, że za tak niską cenę można dosyć dobrą golonkę kupić w Biedronce. I te ziemniaczki pasują idealnie do tej golonki z papryczką. Kawał mięsa. W porównaniu do żeberek, no żeberka to dupa była. Pięknie to wygląda. Bielutkie, ładne mięsko. Pachnie. Już smaku niezła. Mięciutkie. Normalnie się rozpływa to w ustach. No taką golonkę to ja lubię. Jeszcze dodatkowo z ziemniaczkiem. Mogę Wam powiedzieć taką sprawę. Jeśli chodzi o golonkę, ja jestem na tak, zdecydowanie. Bardzo smaczna, bardzo fajnie wyszło. No fakt, troszeczkę ją podciągnąłem, bo miało się jeść pół godziny. Ja się delikatnie zagapiłem i wyszło praktycznie 37-8 minut. Także to pewnie też na plus i temu jest może bardziej miękka. Ale mi ona... Już mówię, dawno, dawno, dawno nie jadłem tak dobrej golonki. I zobaczcie, kosteczka odeszła, bez żadnego tam problemu.
Ale mięsista, dużo mięsa, dużo mięsa. Spodziewałem się na początku, że większość to będzie taka jedna wielka kość, a na niej tylko delikatnie narośnięte. A tu kość jest całkiem mała, a same jest mięso. To mi się podoba. Normalnie dobra golonka. Nie ma co tutaj mówić. Jeszcze do niej tylko musztardka, czy tam ogórek kiszony i petarda. No i drodzy widzowie, to zostało z tej pięknej goloneczki, czyli dwie kosteczki. Przepyszna była golonka, soczysta. Że naprawdę się nie spodziewałem, że taką golonkę <laughs> z Biedronki przepyszną będzie mi dzisiaj zjeść. Zostały nam jeszcze nóżki z kaczki. Proszę się nie pogniewać, ale dzisiaj już tego nie będę robić. Najadłem się tak golonką, że naprawdę będzie szkoda mi, żeby te nogi z kaczki się zmarnowały. Zrobimy tak, że jeszcze coś dobiorę, bo tego asortymentu różnego troszeczkę oni mają. I w następnym odcinku upieczemy te nogi i coś tam jeszcze wymyślę. Golonka zdecydowanie na tak, żeberka nie powalają, beznadziejne, nie ma nawet co tam szukać w nich. Dzięki za oglądanie. Do tematu tego na pewno powrócimy w którymś z kolei odcinku, bo na pewno teraz najbliższe odcinki to będą gdzieś tam pewnie z wypadów, a do domowego próbowania różnych potraw wrócimy już całkiem niedługo i może w podwójnej obsadzie. Do następnego, trzymajcie się, zostawcie subskrypcję na kanale. Cześć!